Siemaneczko, dyska, jestem Roksek, a w tym odcinku pokażę wam, jak zrobić kolejne jajko. Jak widzicie, jesteśmy teraz w innej gierce. Jesteśmy w gierce Sinking Ship Roblox Britannic. Bardzo ciekawa nazwa. No jak jesteście tutaj w lobby, to idziecie sobie do kapitana Charlie'ego. Okej, jak widzicie, jestem. I pytałem się tutaj, yes sir, coś tam, coś tam, jaka jest misja. Okej, I can try. No i spoko, i ogólnie lecimy. Na początku musimy znaleźć łuk. Więc tam jest łuk, dobra, lecimy po łuk. Super. Dobra, to drugie chyba. Tak, to drugie? Tak, to drugie, dobra. Teraz znowu to drugie. Nie będę wam tego czytał, bo i tak nic nie zrozumiecie. Nie wiem, ja po prostu klikam, to strzelam. A myślę, że to drugie będzie spoko. Okej, tak, teraz dobrze, teraz jesteśmy tam do sterna. Okej, jestem u sterna. Spoko. Gdzie on jest? Tutaj, dobra. To sobie klikamy. Oh no, you give him tam do kogoś innego coś tam dał. Jakiś list chyba o to chodzi. Teraz to drugie znowu. Róbcie to co ja, po prostu to dobrze wam pójdzie. Tyle. Dobra, teraz idziemy na piętro E i musimy znaleźć pielęgniarkę, jeśli dobrze widzę. Czy dobrze tłumaczę sobie. Więc nalecimy tam. Tutaj chyba. Dobra, mamy kolejne zejście. Mamy piętro D. To jest za wysoko? Chwila, co jest? Co się stało właśnie? Nie, dobra, dobrze, dobrze, szedłem. Spoko, jeszcze nie, to po prostu tutaj jest E. Tak, tutaj jest E, jest pielęgniarka, więc klikamy sobie. I finally. Dobra, mamy jakieś listy, więc lecimy do kapitana znowu.
I teraz chyba klikamy Why is it important? Dobrze mówię. I I demand my reward. Wow. O, dostałem, dobra, super. Czyli dostałem, widzicie, dostałem kolejne jajko. Możecie też zostawić subika w górę. Wbijajcie też na Discorda, bo jest tam fajny giveaway na 150 robuxów dla dwóch osób. Jest ogólnie na 300 robuxów, więc zapraszam was wszystkich. On trwa do niedzieli. Dobra, ja już się z wami żegnam i narka.